Cześć, siemanko, dzisiaj druga wizyta Radka Łaźnego u mnie w sadzie, a jesteśmy w sadzie, który został posadzony w technologii węglowej. Szybka przypominajka, gala Brookfield, drzewka siedmiomiesięczne. Była, była tutaj właśnie posadzona w technologii węglowej, czyli trzy litry karbomatu wzbogaconego karbomat humik bezpośrednio w poddrzewka. I na to karbohumik dwudziestomeszowy. Oczywiście przed założeniem sadu mieliśmy tu analizę gleby, staraliśmy się wyrównać te wszystkie niedobory, a niedoborów było naprawdę dużo, no ale nie jesteśmy w stanie jakby, wiesz, nasypać takiej ilości nawozów w tak krótkim czasie ze względu na, ze względu na zasolenie.
Nie, absolutnie.
Nawożenie organiczne było też dość ubogie, bo zaskoczyła nas troszeczkę zima. Zamówiliśmy wcześniej podłoże pieczarkowe, ale po prostu ten brak opadów spowodował to, że te podłoże po prostu się nie przepłukało i stąd mała ilość tego podłoża wyrzuconego w pasy, czyli tu było około piętnastu ton na hektar. Jeżeli chodzi o nawożenie azotowe w tych drzewkach, nawozimy je tutaj regularnie co około dziesięć dni taką łyżeczką do herbaty saletry wapniowej. Zabiegi agrotechniczne to tutaj obrywaliśmy konkurencję do przewodników i zabiegi dolistne opieraliśmy się na karbohumiku Maxi Plus, opieraliśmy się tutaj na stymiodzie i opieraliśmy się tutaj na aminokwasach. Zostały tutaj zwalczone mszyce, staraliśmy się tutaj prowadzić mocną ochronę przeciwko em, najgroźniejszej chorobie w młodych drzewkach, czyli rakowi i, i tym wszystkim zgorzelom, skąd też często zabiegi preparatami e, miedziowymi. E, I co? I wygląda to, mi się wydaje, spoko, co?
Jak na razie tak, oby tak dalej. Myślę, że będzie wszystko w porządku. Natomiast a propos właśnie zasolenia i tak dalej, tutaj sprawdzaliśmy wcześniej pomiary e, przewodności elektrycznej, czyli tej stężenia soli w roztworze glebowym. Był dość wysoki, ale z tego względu, co powiedziałeś wcześniej, była saletra wapniowa, więc, więc na razie tutaj rzeczywiście te pomiary będą zafałszowane, ale później będziemy je wykonywać odnośnie wilgotności gleby, będziemy monitorować, jak wygląda to w pasach, w międzyrzędziach, będziemy sprawdzać, jak się rzeczywiście sprawdza ten karbomat.
Tak, wczoraj była tutaj saletra wapniowa, tak. To już może, to już może na trzecim filmie, bardziej pewnie gdzieś się spotkamy w sierpniu, kiedy my już tutaj skończymy to nawożenie azotowe, ta gleba nam się, wiesz, uspokoi, wszystko się ładnie przepłuka, drzewka nam ładnie pójdą i wtedy właśnie te, te pomiary.
Tak, myślę, że wtedy będzie dobry, dobry moment i pokażemy, jak to się kształtuje w, w międzyrzędziach i w rzędach uprawowych, żeby, żeby pokazać te różnice. No i właśnie ten karbomat, czyli dostarczenie materii organicznej, ale przede wszystkim wilgoci, utrzymanie tego buforu wodnego, ale tutaj mamy <clears throat> zastosowane, już założone nawadnianie, które teraz właśnie pracuje w tej chwili, ale to A już ad vocem tego, co nas czeka, czekają nas duże problemy z wodą, co zresztą widać e, nawet po jeziora, jeziorach mazurskich, które no, są w tej chwili w opłakanym stanie, ale w ogóle mamy problem z niedostatkiem wody i te problemy będą narastać, więc to jest jeden ze sposobów, ale też głównie materia organiczna, żeby właśnie w tym nawożeniu mieć ten bufor, który będzie nam trzymał te nawozy.
Tak. Ale wiesz, nawet wszystkie okoliczne stawy tutaj u nas, no po prostu tej wody nie ma.
Tutaj wcześniej odkopaliśmy już system korzeniowy, który jest bardzo dobry.
To jako profesjonalista odkopałeś go, odkopałeś go profesjonalnie i też, też, też wydaje mi się, nie spodziewałem się aż tak, wiesz, szybkiego tego przerostu, przerostu tych korzeni. W przebitkach Wam pokażemy, tak.
Bardzo długie przyrosty, bardzo długie przyrosty, bardzo ładny, biały system korzeniowy, merystemy żywe, one funkcjonują, tworzą ten system korzeniowy, więc to jest warte tego, aby sprawdzić sobie, jak ten system korzeniowy wygląda.
No.
Wygląda tutaj bardzo dobrze. Ale ja jeszcze mam pytanie do Ciebie, bo wcześniej po rozmowie z jednym z producentów, która odbyła się wczoraj, bardzo trudna, chociaż merytoryczna i ciekawa rozmowa, chciałem się zapytać, jak rozumiesz nawożenie mineralne i nawożenie organiczne, w sensie wprowadzenie materii organicznej właśnie przez karbohumik czy karbomat?
Takie są najlepsze.
Jak Ty to rozumujesz? W sensie, czy samo nawożenie mineralne w przestrzeni lat wystarczy, czy musi być ta materia organiczna? Zaraz powiem dlaczego, ale taki głos sadownika.
Wiesz co, gdybyś, no właśnie, gdybyś ty mi zadał to pytanie dziesięć lat temu, to bym powiedział, tak, nawożenie mineralne jest podstawą i jest ważne, ale tutaj odkąd razem robiliśmy ten pierwszy projekt u mnie trzy lata w sadzie, słucham pana doktora Pruchnickiego i w ogóle po kontakcie z wami i po tym doszkalaniu się i mniej więcej obserwowaniu to, o czym wy mówiliście, to musi być ta synergia. Muszą być dwie, dwie, dwie równowagi między nawożeniem organicznym a mineralnym, a teraz po tym sadzie i po obserwacji widzę, że to nawożenie organiczne musi być jako pierwsze, a mineralne musi być dodatkiem.
O właśnie.
I wtedy to, wiesz, mniej więcej ma sens. Tak mi się wydaje.
Właśnie i to się, to się tak naprawdę łączy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy namiętnie wykorzystywać tylko i wyłącznie nawozy mineralne, to coś rośnie do pewnego momentu. No krzywa Gaussa z matematyki, tak? Coś będzie rosło do pewnego momentu, natomiast później będzie spadać. I usłyszałem pytanie, no dobrze, ale ja w to nie wierzę. Karbohumik zadziała lepiej, to, to na karbohumiku zadziała lepiej niż to na polifoski. Oczywiście efekty będą od razu po polifosce, jak najbardziej, ale do pewnego momentu.
Inaczej. A tak.
Tu musi być ta synergia, musi być materia organiczna, która nam przytrzyma te nawozy, która będzie nam rzeczywiście tym buforem, będzie nam pracować łącznie z, z bakteriami, z grzybami w glebie. Gleba jest organizmem żywym, roślina jest organizmem żywym. Musi zajść równowaga w biologii, niestety tak jest, a może i stety. Więc nawożenie mineralne tylko i wyłącznie nie będzie dobrym rozwiązaniem. Musimy wprowadzać materię organiczną. Karbomat czy karbohumik jest o tyle dobrym rozwiązaniem, że to jest inwestycja na lata. Pamiętajcie, że zakładamy kwatery na kilkanaście lat. A mało tego, te kwatery zakładamy na kwaterach, które już były od lat czterdziestu na przykład.
Tak, ja tu się wtrącę jeszcze, bo mimo, może ten sad jakieś nie robi takiego wrażenia, takie wow, wow, ale słuchajcie, nie robi tego wrażenia wow, bo wy go widzicie teraz. A ja rok temu widziałem tutaj, w tym miejscu, chyba w tym, stały tutaj drzewa, odmiana Wellsa, średnica pnia siedemdziesiąt centymetrów i one były po prostu e, o, ogromne i pod tymi drzewami w międzyrzędziach nawet trawa nie rosła dobrze i to była ziemia skrajnie wyeksploatowana, a może nawet skrajnie zadbana. I właśnie teraz poprzez to, że e, tutaj odnoszę, odniosę się do pewnego e, komentarza, że, e, że u mnie ten sad już wygląda po tym, e, po tej technologii węglowej jak pięcioletni, ale trochę tak jest, że załamujemy tą czasoprzestrzeń, staramy się pewne rzeczy nadrobić, pewne rzeczy wyprzedzić. Uważam, że jeżeli tu byśmy zrezygnowali z tego nawożenia organicznego, czy nie stosowali tych produktów, no jednak zrobilibyśmy błąd, którego potem już nie nadrobisz.
Nie nadrobi się. Absolutnie się tego nie nadrobi. Mało tego, e, powoli byśmy tak zeksploatowali ziemię, tak wyczerpywali tę baterię, którą ona w sobie ma, że na samym końcu nie zrobilibyśmy tak naprawdę nic. Bo po iluś latach nawożenia tylko, czy kilkunastu, czy kilkudziesięciu nawożenia tylko mineralnego, bez wprowadzania materii organicznej, nie jesteśmy w stanie już zrobić na tej glebie nic. Po prostu wyjałowimy ją na tyle, że te drzewa później mają ogromne problemy.
Nawet te wszystkie mikroorganizmy, które potem przekształcają nam materię organiczną, e, uwalniają azot, no to z drugiej strony skąd one mają jakby uwolnić ten azot z materii organicznej, skoro nie ma tu materii organicznej? No bo wiesz, tak jak w tym starym sadzie, było to trochę trawki, skosiliśmy, no skąd ta materia organiczna? Nie ma skąd ją wziąć.
Tak, zgadza się. Zgadza się, więc tutaj tak naprawdę mamy dostępne wszystkie pierwiastki o wiele, wiele więcej niż na przykład w oborniku czy podłożu papierka, pieczarkowym w przypadku karbohumiku czy karbomatu, ale właśnie to jest inwestycja na lata i to widać właśnie po rozwoju systemu korzeniowego, od którego przecież zależy zdrowotność drzewa, odporność na wszystkie, wszelkiego rodzaju warunki i tak dalej.
I jeszcze, jeszcze ja się wtrącę, bo tu zaraz będą super komentarze, że, że negujemy podłoże. Podłoże pieczarkowe w tym sadzie też będzie zastosowane. Ono tam właśnie już osiem miesięcy sobie leżakuje, pryzmuje i tu też będzie mniej więcej w ilości dwudziestu ton zasypane w pasy herbicydowe i ono będzie nam właśnie stanowić źródło tej materii organicznej i będzie nam przede wszystkim też stanowić to, że wiesz, ta ziemia pod drzewami nie będzie tak przesuchała, będzie stanowić pewną, pewną ściółkę.
Tak, oczywiście, że tak.
I tu właśnie połączenie. Technologia węglowa, nawożenie mineralne i wprowadzanie substancji organicznej.
Wszystko się łączy i wszystko się łączy na plus dla nas.
Tak.
Mało tego, podłoże popieczarkowe w momencie, kiedy mamy tą zimę, są zimy bezśnieżne i tak dalej, tworzy nam pewnego rodzaju warstwę izolacyjną pomiędzy drzewem i tym newralgicznym miejscem, które jest miejsce szczepienia.
Tak.
Więc to wszystko się łączy. Tylko aby naprawdę dojść do takiego pozytywnego efektu i żeby to wszystko grało, wszystko musimy zrobić w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i w odpowiedniej ilości. Bo jeżeli przesadzimy z pewnymi rzeczami, no to później to się może zemścić dla nas.
Tak jest.
Prawda?
Słuchajcie, powoli kończymy. Jeszcze tutaj wspomnę jeszcze o nawożeniu dolistnym, właśnie o Carbohumiku Maxi Plus. To było już stosowany cztery razy jako, jako biostymulacja tych liści i, i widzimy, że te liście są bardzo fajne, duże. Nie ma czegoś takiego, że wiesz, to drzewko ci puszcza, jest ono osłabione i te pierwsze listki wychodzą takie malutkie i potem dopiero jak ten system korzeniowy zaczyna pracować, to potem te liście wchodzą duże.
Mhm.
Tutaj od początku do końca w tym drzewie te liście są fajne, fajne i duże i, i ten Maxi Plus też będziemy jeszcze kilka razy stosować.
Tutaj akurat są drzewa młode, ale już w drzewa, które wchodzą w okres owocowania i będą owocować, możemy stosować też kalbor. Kalbor dolistnie w, w interwałach czasowych co jakieś dziesięć czternaście dni też nam zwiększa powierzchnię fotosyntetyczną, ten liść się staje grubszy, automatycznie e, też infekcje odbywają się w trochę wolniejszym czasie, jesteśmy w stanie jakoś szybciej zareagować, bo rzeczywiście ten liść jest bardziej odporniejszy, ale przede wszystkim dostarcza nam też boru i wapnia, co jest niezmiernie ważne właśnie dla powstających owoców i rozwoju ich.
Mhm. Wszystko? Czy jeszcze coś?
Wszystko.
Dobra, w takim razie widzimy się w sierpniu. E, tutaj obiecałem Zbyszkowi, Zbyszkowi Markowi, że przyrosty będą rzędu siedemdziesięciu centymetrów i pompujemy, żeby były i spotykamy się w sierpniu. Miareczka siedemdziesiąt jest, ok. Pozdro.